Siemanko wiara, witam was w kolejnym odcinku z Marvel Contest of Champions. No i słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy taki troszeczkę większy opening. Bo jak widzicie, trochę się tutaj uzbierało tych kryształków. Tu mamy setkę, 10, 11, no i też wleci nam pięciogwiazdkowa postać. No i dobra, nie przedłużając, od razu weźmiemy się za te Premium Hero Crystal. Miejmy nadzieję, że wpadnie jakaś też czwóreczka z tych premium. Dobra, no to co, lecimy. Ciekawe, czy przyniesie nam szczęście. Fajnie by było. No. I tylko jedna trzygwiazdkowa She-Hulk. No ale tu nigdy się nie łudzę, że będą jakieś czwórki. Ale może nam się poszczęści, słuchajcie. Zobaczymy. O, jeden nowy czempion, czyżby czwóreczka? Zaraz się okaże, tu mamy trzygwiazdkową gilotyn. Wow! Wow, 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 wow! No zajebiście, powiem wam, to jest Thing z Fantastycznej Czwórki, bardzo dobry czempion, <laughs> nawet czterogwiazdkowy, wyrankowany na maksa, robi mega robotę. Także bardzo się z tego cieszę. No i to mi się podoba, takie otwieranko. Takie podoba. Takie to mi się podoba otwieranko. No dobra, słuchajcie, lecimy dalej, zobaczymy, co tym razem tu nam wyskoczy. Oj, sorki. No niestety z tej dziesiątki nic. Dobra. Jeszcze dwa razy. Pyk. No niestety chyba też nic. Trzygwiazdkowy Winter Soldier, reszta same dwójki. I ostatnie 10. Pyk. No, jeszcze jedna czwórka mogłaby wlecieć, bym się nie pogniewał. No i o to chodzi! Agent Venom. Super, chyba zduplikowaliśmy go. Tak, super. I jeszcze czterogwiazdkowy King Groot. No, powiem wam, super. Jeszcze trzygwiazdkowy Magneto. Tu trzygwiazdkowy Thor. No i to mi się podoba, słuchajcie. Oby tak dalej, oby tak dalej.
Mega, na razie jest mega. Oby było tak dalej, słuchajcie. Dobra. Aha, czekajcie, tu mamy jeszcze, zapomniałem o tych. Tu mamy co? Tu mamy te Daily Conqueror Crystal, to sobie też je otworzymy. Dobra, tu wleciały same dwójki. I Basic. Dobra. Ok. Continue. Jeszcze nam dwa zostały. Pyk. No, przyda się, przyda się. Kurczę, nie miało być tak. Sorry. Jeszcze raz schodzimy sobie w kryształki. Lecimy dalej. Tu jeszcze miałem... Tak, tu miałem jeszcze 7 premiumek. Dobra. Miejmy nadzieję, że też jakaś czwóreczka z tego wleci. Trzygwiazdkowy Doktor Octopus. Ok, no ale też nie jest źle. Dobra. Ok. Też mam chyba jeszcze jakąś trójkę i czterogwiazdkowe. O, tu mamy dwa czterogwiazdkowe. To te może sobie zakręćmy. A tamte, co mam, otworzymy na kliknięcie. Nie wiem, czy ją mam. Czterogwiazdkową, chyba nie. Nowy czempion, zawsze to punkty do areny. Ok. I jeszcze jedna postać. No, Omega Red by się przydał. Blade, Diablo, bo też nie mam. Mr. Sinister, Night Thrasher. No jest trochę tych postaci też, których nie mam. Chyba już go mam. Tak, chyba jest pierwszy raz obudzony, tak mi się wydaje, dokładnie. Okej, dobra, fajnie. Także też 275 do pięciogwiazdkowej postaci. Tu sobie otworzymy tą jedną trójeczkę. Trzygwiazdkowy Vision, ok. Dobra. I to by było chyba tutaj wszystko. Tak, ok, dobra i lecimy z powrotem tutaj. Tu będziemy mieć 6. Jeszcze jeden. Dobra, pyk.
Okej, nick nowy. Dobra. 330, zobaczymy, ile teraz też tych mamy czterogwiazdkowych. No i znowu wyszedłem. Dobra. Tutaj 11 800. No niestety się nie uda, żeby było 6, więc otworzymy sobie 5. No i słuchajcie, nie będziemy się bawić, tylko od razu otworzymy wszystkie 5 i zobaczymy. Fajnie, jakby fajnie jakieś dubelki wleciały, bo czterogwiazdkowych, bo też nie mam obudzonych parę postaci, które bardzo bym chciał. Trochę kiepskawo, no ale trzeba się cieszyć z tego, co jest. Pierwszy raz obudzony ten, pierwszy raz obudzony Kapitan Ameryka. No i nowy Juggernaut, Moon Knight i Karnak. Okej. Dobra. No i przyszedł czas na naszą piąteczkę. Trzymajcie kciuki, żeby naprawdę jakiś dobry czempion był. Nie wiem, czy zostawić, czy sam, kurczę, kliknąć. Ostatnio chyba sam nacisnąłem. No to dobra, zostawmy dzisiaj wolę nieba Kabamowi i zobaczymy, co nam przyniesie. Bardzo bym chciał Blade'a, Spider-Gwen. No jest dużo, jest Spider-Man, Stark. No dużo, dużo jest tych czempionów, których jeszcze nie mam i bardzo chciałbym mieć, także zobaczymy, co nam tu wleci. Spider-Man Miles Morales. Szkoda, że nie poleciało dalej, nie wleciało She-Hulk, bo She-Hulk teraz po tym upgrade'zie jest niezła. No ale trzeba się cieszyć z tego, co jest. Okej. Dobra, od razu sobie go tylko zupgrade'ujemy. Pięcio. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra. Tu sobie go wyrankujemy. Chociaż tylko tyle. Jeszcze trochę. Ale też mi się chyba przyda do synergii. Tak mi się wydaje. Także nie jest źle. No nie jest źle.
Bardzo dobry czempion do obrony. Zarówno w Alliance Wars. Także i chyba nawet nie musi być obudzony. No także nic, no. Nie no, mimo wszystko dobry czempion, dobry czempion. Dobra. To by było, może pokażę wam tylko jeszcze raz tak czempionów, jak ja tam teraz wyglądam i stoję. Tak na szybciutko. No jak widzicie, kapitan, najsilniejszy, doktor Voodoo i Venom the Duck. Czekam, aż wpadną krzaki, żeby go wyrankować na maksa. No i tutaj Carnage, Vulture, no i reszta ziomków i ziomeczek. Tak to wszystko się prezentuje. Nie jest jeszcze to super, super, ale pomalutku, pomalutku robimy już super ekipę fajną i będziemy mieć już, jak odblokujemy już Uncollected, to myślę, że bez problemu damy radę. No dobra, nic. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i zostawcie komentarz. No i do następnego filmiku. Na razie, siemanko, hej.